W trójkącie prostokątnym A B C odcinek A B jest przeciwprostokątną i jego długość jest równa trzynaście oraz długość odcinka B C jest równa dwanaście. My musimy obliczyć sinus kąta A B C. Żeby to zrobić, no to standardowo wykonujemy na początku rysunek poglądowy, czyli rysujemy nasz trójkąt prostokątny, no i następnie oznaczamy jego wierzchołki zgodnie z treścią zadania. A B ma być przeciwprostokątną, czyli na przykład możemy dać wierzchołek A tu, a wówczas B będzie tu, no i C przy kącie prostym. No i wiemy, że A B ma długość trzynaście, a ponadto wiemy, że B C ma długość dwanaście. Musimy obliczyć sinus kąta A B C, czyli tego przy wierzchołku B. W skrócie oznaczmy go sobie na przykład przez alfa. Sinus alfa w takim razie z definicji sinusa dla trójkąta prostokątnego jest to stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta alfa do przeciwprostokątnej. Czyli jeżeli ten odcinek byśmy sobie oznaczyli przez x, no to wówczas sinus alfa jest równy x przez trzynaście. Zatem, żebyśmy mogli wprost wskazać wartość sinusa alfa, no to musimy najpierw obliczyć wartość x. To zrobimy z twierdzenia Pitagorasa. Suma, przy, suma kwadratów przyprostokątnych musi być równa kwadratowi przeciwprostokątnej, czyli zapisujemy, że dwanaście do kwadratu plus x do kwadratu musi być równe trzynaście kwadrat. No i z tego równania wyliczamy x kwadrat, od razu przeniosę dwanaście do kwadratu na prawą stronę i otrzymamy równanie x kwadrat równa się trzynaście do kwadratu, czyli sto sześćdziesiąt dziewięć, minus dwanaście do kwadratu, czyli minus sto czterdzieści cztery, dlatego właśnie x kwadrat jest równy dwadzieścia pięć, zatem x jest równy pięć. Rozwiązanie ujemne x równa się minus pięć odrzucamy, ponieważ x to długość odcinka, czyli musi być dodatni, w związku z czym sinus alfa a jest równy, pod x podstawiamy pięć, czyli pięć trzynastych. Czyli odpowiedzią w tym zadaniu było B.